Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Ja niedawno wróciłem z targu, zakupy zrobione, wszystko oporządzone, emusie przeniesione i nakarmione. Można brać się za robotę. Jak była zima, zimno, taka nieprzyjemna pogoda, to się wstawało rano, oporządziło i się myślało, co by tutaj dzisiaj zrobić. A jak zrobiło się ciepło, przyszła wiosna, to wstaję rano, oporządzę i się zastanawiam, czego można dzisiaj nie zrobić i przenieść na później. Ale dzisiaj to już koniecznie chcę się zająć tym wybiegiem dla emu, tylko zrobić im mały, póki emu są małe, taki tymczasowy. Jak będą mieć tymczasowy, mogły wychodzić na dwór, to się będzie robiło ten duży, bo ja widzę, jak mi to idzie w 3 dni jedno przęsło, to raczej to w parę dni, czy tam w tydzień nie powstanie, szczególnie że przez najbliższe dni będę miał troszkę mniej czasu i cały weekend mam zajęcia, także ta robota nie będzie szła jak z bicza strzelił, tylko raczej takim, wiecie, moim tempem, pomalutku, pomalutku, ale się zrobi, ale chciałbym już, no teraz to co prawda zaczął padać deszcz, ale tak jak jest słońce, ładna pogoda, żeby już wychodziły na dwór, nawet dobrze, żeby miały teraz mały, to się nauczą, wiecie, wychodzić, wchodzić, może już zakumają, że ta budka będzie ich domem. O takie dzisiaj eleganckie zakupy na targu. Wystawiłem na stołek, niech deszcz na to pada, to się przy okazji podleje. A kiedy to posadzimy? Nie wiem, może jutro, może dzisiaj, może pojutrze, no jakoś na dniach. Zobaczymy, lecimy do emu. A co tam u Rudej słychać? Siedzi w piwniczce sobie teraz. Się wyłożyła elegancko, teraz to ma luzu. Trochę osób pisało, żeby już trzeba było ją zostawić w klatce. Ale ja wiem, niech może sobie jeszcze tutaj polata z tydzień, dwa. Ja się poprzyglądam, czy nie ma rzeczywiście gdzieś schowanego tego gniazda. Chociaż tak było po frytkach. I bardzo dużo od Was wiadomości dostałem, że jak samica chce iść do samca, to czasami też tak bez sensu nosi siano w gębie. No i to bardzo możliwe, bo ona na łatkową zaczęła skakać i udawać łatka, czyli tam bardzo chciała już odwiedzić czarnego i to by się wszystko zgadzało. Także najprawdopodobniej wszystko na to wskazuje, że tam nic się nie stało strasznego, ale ją poobserwuję, no chociaż te parę dni. Łatkowie to tam elegancko się dogadują, oni to mogą być razem, oni to by mogli być tu cały czas razem na wybiegu i być może nie będą mieli małych, no bo to aż dziwne, że tam z 3 tygodnie oni razem byli i nic tam nie widać, żeby ona była zakocona. A no i przecież pan sprawdzał, mówi, że ona na pewno nie jest zakocona, także mogą być sobie razem, niech sobie tutaj by latały. No ale to dobra, bo się znowu rozgadałem, czyli tam wszystko w porządku u królików, ładnie się rozwijają, ładnie tyją, jak i ja. A tutaj mamy Dinusie Edziu. Daj trochę przestrzeni, żeby drzwi otworzyć. Dinusie już pożerły całą zielonkę. Pół paczki im przed chwilą wsypałem 5 minut i nie ma. I robimy wam dzisiaj wybieg, żebyście mogły sobie latać po dworze. Tylko muszę wygrodzić, żebyście nie dziobały tego kolegi, bo mu wąsy z nosa powyrywacie i mu będzie niewesoło. A lepiej, żeby mu było wesoło. Edziu, O, udało się. Dobra, zamykamy, a jeszcze temperatury nie sprawdziłem. Zobaczcie przez okienko, widać stąd? Widać, bo mam okulary na nosie 16. No to luks. No i dobra. To okienko przymykamy, bo deszcz pada i robimy. Idea jest taka, przęsła są, wszystko jest. To na razie tutaj tak będzie. I teraz tak szybciutko, tak tutaj chcę przykręcić przęsło, żeby poszło sobie tutaj 2,5 metra i w tą stronę się połączyć, to mi tu pewnie wyjdą dwa przęsła, nawet nie pewnie, tylko na pewno. Dwa przęsła, tu słupeczek, tu słupeczek, tylko wkopane, trochę wbite w ziemię, żeby jako tako się to trzymało, bo to i tak one będą wypuszczane tylko w dzień, tak pod nadzorem. I tak, i tutaj by miały wybieg, to na razie im wystarczy i chcę to zrobić dzisiaj. Niech one już sobie latają, poznają świat, popatrzą trochę na słoneczko, na drzewka, na las, bo las jest ładny, jak ptaki pięknie śpiewają. O właśnie, wczoraj słyszałem z tamtej strony, bo tam są takie, za tym laskiem jest trochę pola, trochę krzoczków, takich rzeczy. Tak dziwnie jakiś ptak krzyczał, krzyczał. Zacząłem szukać w internetach, szukać, bo tak krzyczał. I wychodzi mi na to, że to kuropatwa. Może gdzieś tam się nam kuropatwy zadomowią. Albo coś źle słyszałem. Gorsza wiadomość jest taka, lis był w nocy. Nas odwiedził, też z tej strony. No to może się i zajął tą kuropatwą. No i te charakterystyczne jego dźwięki było gdzieś z tamtej strony słychać. On dostał szału, myślałem, że te przęsła wyrwie, ale na szczęście nie wyrwał. A lis jak szybko przyszedł, parę razy krzyknął. Jak usłyszał jego ujadanie, to chyba się zawinął, bo dosłownie 3 minutki i Edziu się uspokoił, czyli na pewno go nie było nigdzie w okolicy. Taki plus, że Edziu jest bardzo czujny, a lisa to bardzo, bardzo nie lubi. No i bardzo dobrze. Ale z latarką polatałem tutaj po ciemku, polatałem, nie widziałem go. Ale słyszałem wyraźnie. Troszeczkę was ominęło moich przygód, bo taki kapuśniaczek się rozpadał, teraz zelżał. No ale jak padało tak troszkę mocniej, no nie za mocno, ale trochę. No to schowałem kamerę i mikrofon, żeby mnie nie pomokło, bo czym ja będę nagrywał? Pomokno się, popsują i tyle z tego będzie. Dobra, słupek wkopany, tutaj zamontowany, tutaj na blaszki śrubki. Te śrubki wkręty wziąłem takie, jakie miałem najmniejsze, żeby za bardzo tej budki nie psuć. Tutaj mają dołączone, tutaj już kolejny panel przymierzony, tutaj już mam wycyrklowane, gdzie on mi będzie wychodził. Coś na ten kawałeczek się wymyśli. Bez sensu docinać, ale jakoś się to wymyśli, prawda? Tutaj oczywiście to się poskręca na blaszki. Na te blaszki czekam. Kurier już do mnie jedzie i to UPS, z tego co pamiętam, to powinno być w miarę szybko. UPS-y to szybko do mnie przyjeżdżają i się tutaj złapie, ale jak nie będzie szybko, to w garażu poszukam. Może dwie narożnikowe jeszcze mam. To by mi to i to złapało, ale dobra, to się poszuka, jak się tu porobi. A teraz kręcimy dziurkę. W dziurkę wsadzimy słupek i będzie już kolejne 2,5 metra. Edziu tu cały czas siedzi przy tej budce. Spodobało się dla niego. Dobra, tutaj to było. Tu paliwko, tu włączone, odpalamy.
Nie za głęboko, żeby potem słupek dobrze wbić w ziemię, żeby się trzymał i nam się jakoś bardzo nie kolebotał, bo na tym poprzednim słupku też już za głęboko. W linii? Guzik, a nie w linii, ale tam wielkiej różnicy nie ma. No, jest wysoko. O, ała. No trzym się chwilę, no. Ja tylko po deskę pójdę i po siekierkę. Siekierka to jest bardzo dobre urządzenie. I ładnie sobie zmniejszymy jego wysokość, aby nie natrafić na kamień i aby nie natrafić na korzeń. To idzie. U góry jest czapeczka, to się trzyma. No i teraz jest w miarę stabilnie. No oczywiście, że w miarę, a nie bardzo, bo to będzie wszystko do rozbiórki prędzej lub później. Mam nadzieję, że prędzej niż później, ale to wiecie, jak to ze mną bywa. Różnie, różnie. Różnie u mnie bywa. Teraz zobaczymy, czy gdzieś nie przestrzeliłem, bo mogło się to zdarzyć. Cyk, tu się dokręci i tu. O, dobra, tu się złapie i tu się złapie. Dobrze wyszło. To do tego. No i tylko blaszkę to już bym to skręcił i bajlando, i furteczka. Ale dzisiaj idzie robota jak z płatka. I to w deszczu. Lecę, poszukam, może już tu się zrobi, nie? Tych blaszków. No i znalazłem elegancko, akurat dwie sztuki. Takie tu z drugiej strony i śrubki i te. Jak się ma porządek, to nic nie można znaleźć. Ja tam mam wszystko narozwalane, to znalazłem prędziutko. No wiadomo, jak coś leży pod nogami, to szybko widać, prawda? No to co, próbuję to przykręcić. W jedną osobę jest trochę ciężko, bo to trzeba tu trzymać, tam trzymać, ale spróbuję. Spróbować nie zaszkodzi, ale czy to się uda? Wątpię. Wątpię, bo nie dość, że to nawet jak ktoś umie, to w jedną osobę jest dosyć ciężko. Szczególnie jak się wszystko tu mi obala. Wskoczyło. Śrubka jest. Bo jak na jedno złapę, złapę na jedno. No i wszystko mi pospadało i śruba wylazła. Ja.
Zaraz to rzucę wszystko. Rzucę tę robotę. Zajmę się czym innym. Weź, śrubku się nakręć, już będzie galanto. Na dole będzie prościej. Teraz śrubki nie przykręcę, bo mi ręce zgrabiały. Idzie, idzie. Jesteśmy w domu. I widzimy się gdzieś po godzince, może po pół. Nie wiem, szczęśliwi czasu nie liczą. I po wielu słowach powszechnie uważanych za obelżywe, na przykład motyla noga. Po raz siódmy spadła mi ta wredna śrubka w ten niemiły piach i nie mogę jej znaleźć, ale w końcu się udało to jakoś skręcić. Przyniosę klucz, może będzie lepiej. Tutaj dobiłem ten słupek jeszcze w międzyczasie i na tym słupku zastosowałem różne techniki montażu ogrodzenia panelowego, bo tutaj jest na drut, tutaj jest na sznurek, a tutaj jest na trytytkę, bo jest to ogrodzenie doświadczalne, a tak naprawdę to tak po kolei <laughs> znajdowałem te rzeczy, które mogą się przydać i są tutaj zamontowane. Przede mną jest najtrudniejsze chyba wyzwanie tej budowli skomplikowanej, na dzisiaj zaplanowanej. Trzeba tutaj jakoś zrobić wejście, przejście, żeby to nie było na stałe, ale żeby się samo nie otwierało i nie zamykało. Jeszcze kabel trzeba jakoś górą przeprowadzić, a to można go gdzieś tam przyłapać. Dobra, kabel to nie problem, tylko myślę, jak tu zrobić, żeby nie ciąć, bo to najprościej to by było wiadomo, panel sobie dociąć tu na wymiar i już, na druta tu złapać i gotowe. No ale szkoda mi panela takiego ładnego, bo one są porządne, a docinków już żadnych starych nie mam, o ile dobrze kojarzę. No jeszcze się przelecę w koło podwórka, to zobaczymy, ale chyba nie mam. Chyba niestety, no albo i na szczęście wszystko poszło tutaj. No widać, że tutaj kombinacja alpejskie standardowo, jak u mnie, ale wszystkie docinki wykorzystane. Z daleka nawet nie wygląda to źle. No z bliska widać, że tutaj kombinacje alpejskie były, ale jest dobrze dosyć pogrodzone, przynajmniej kurki nie wychodzą, a to najważniejsze. No i też nic do nich nie przychodzi. Nawet perełce się nie udało chyba nigdy tutaj wejść. To dobrze, to dobrze. Nic mądrzejszego nie wymyślę. Muszę wziąć całe przęsło, którego nie będę ciął, bo mi szkoda, bo nie mam żadnych docinek, nic a nic. O, dobra. Te nawet się źle nie wyjmują, bo są sztywniutkie. Jakbym tak robił z tymi czarnymi, to by się już rozleciały. A te nawet jak się tam szarpnie, pchnie, poleci, to żaden drut nie odchodzi. A na tych czarnych to na tych łączeniach puszczały druciki. Jak to tu zrobić, żeby było dobrze? Nie wiem jeszcze, choć się domyślam.
No i tak by było dobrze. Tylko teraz tam przymocować na trytytki, żeby się otwierało i zamykało. Tutaj na drucik, jak tam będzie zamontowane, to po prostu tak się będzie wchodziło. Drucik się odkręci i tutaj takim troszkę slalomem. No ale to rozwiązanie jest bardzo tymczasowe. Mam nadzieję. Chociaż to różnie u mnie bywa. No i tu się o, podeprze i nie jest źle. Tylko tu mi się nie obal, weź się o coś tam zaczep. O, zaczepiło się. Edziu, masz nowy kojec. A ciekawe, czy coś widzieliście w ogóle, bo ta kamera chyba była krzywo ustawiona. Było widać, co tam rzeźbie? Nie wiem, ale Edziu został w środku. Papa. Ciekawe, czy będzie chciał wyjść za mną. Cześć. Nie, Edziu ma w nosie. Zostaje z dinozaurami, chociaż... Nie, dobra, bo się nauczysz, że płot da się przepchać. Czekaj, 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 ja ci otworzę. Widzisz, że płot zamknięty, to poczekaj, bo jak to pchniesz i wyjdziesz, to potem sobie będziesz myślał, że jak pchniesz ten z ogrodzenia, to też wyjdziesz. No i jakbyś się bardzo postarał, to by ci się udało. No i wybieg dla emu prawie gotowy, zabawkowy, ale jest lepszy taki niż żaden. Tutaj zamontowałem to techniką na wielotrytytkę. Tutaj, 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 z tych trytytek tam kilka. A tutaj na łańcuch z karabińczykiem. Ładnie wycyrklowałem, żeby było równo, prawda? No troszkę się rozjechało, nic to nie szkodzi. Ale tutaj karabińczyk możemy sobie, prawda, odpiąć. Tak na ścisk go zrobiłem. Będzie mi trudno jedną ręką, ale się udało. No i teraz o, mamy wejście. Trytytka szczeliła, ale jedna tylko. Reszta się trzyma. I można zamknąć i emy nam nie wyjdą. Szczeliła ta na dole i zrobiła się szparka. I co my z tym zrobimy teraz najlepszego? Kabel puściłem górą, żeby tam w razie czego nie dziobały. O, tak będzie dobrze. Przyniosę parę trytytek tu połapię, to może będzie sztywniej. I bloczek betonowy tam, żeby miały wyżej. I te szczeliny troszkę podsypię, żeby tam nic czasem nie wlazło. Nie powinno, ale tak dla świętego spokoju. Obkopię szpadelkiem. No, co tu będę doły kopał? Jadę pokopać sobie piwnicę. Ze dwie taczki przytargam i się rozsypię tam. Muszę przyznać, że ostatnimi czasy to elegancko mi idzie te kopanie piwnicy. No tak co miesiąc taczka tej ziemi stąd ubywa. Tym tempem to jest szansa, że dożyję, jak to będzie wykopane. Może nie jest ona wielka, ale jakaś się pojawia na horyzoncie. O, i po co kupować piasek do betoniarki, jak ja tutaj mam taki ładny, żółciutki piaseczek. Taki jak kupny zupełnie. Otworzę tutaj kopalnię piasku.
O, albo ludziom będę dawać, to się budują. Tylko niech sobie sami wezmą. Teraz dwa mi się wykopie piwnica. No dobra, tyle na taczkę starczy. To co? Jedziemy z tym? Edziu, a ja mam dobry plan. Chodź na kawę. Czy ty dostaniesz ciasteczko? Mam jeszcze jakieś? Mam. Edziu, chcesz ciasteczko? O, jakie dobre. Ja do kawy nie mam ciastek. Widzimy się po kawce. Ale wyczułem moment, ledwo wszedłem do chałupy. O, Edziu to już myśli, że jedzenie. No tak, no już pomału pora kury puszczać na zielonkę. Ale mówię, że wyczułem moment z tą kawką, tylko wszedłem do chałupy i pan sąsiad na kawkę zajechał. Także w idealnym momencie. A dla was mam czerwoną kapustę wyjątkowo, dla odmiany. Proszę uprzejmie. Te czerwone są chyba twardsze. Kury są zdziwione, nie wiedzą, o co chodzi, bo rzadko taką dostają. Ale była ładnie przeceniona, to niech sobie zajadają, nie powinna im zaszkodzić. A my lecimy, tą ziemię podsypiemy. Trochę deszczyk pada, ale tak jak ksiądz kropidłem. Kojec gotowy. Edziu, chodź, bo teraz przeprowadzimy testy. Bardzo ważne, przymknę za sobą, tylko delikatnie, żeby trytytki nam nie... Weź, weź, Edziu, przesuń się. Ty musisz pozostać po tamtej stronie ogrodzenia. Tutaj się trzyma. Tutaj elegancko podsypane, porobione, parę taczek przywiezione. Tutaj ten kostka betonowa. No i patrzymy. Dzień dobry, dinozaury, co u was słychać? Widzę, że tutaj koło lampy to nawet ciepło, prawie 17 stopni. Nie będę wam przeszkadzał, może się odważycie wyjść. No chodźcie śmiało. Trochę Edzia się pewnie będą bały, a może i nie, one to raczej są mało strachliwe. No zapraszam na dwór, trochę zobaczcie sobie świata. O, ładnie, pierwszemu się udało. I tak po kostce nie zszedł, tylko obok. Za nim powinna pójść reszta. Tutaj zawsze coś sobie wygrzebią, wydziubią, troszkę piasku, troszkę kamyczków. Może jakiegoś robaczka trafią, to pewnie też go oskubią. No, zaraz się przekonają. Idzie drugi, idzie drugi. Jest, przyleciał biegiem. A trzeci woli jeść drzwi akurat. Takie ma zajęcie. Ja lecę, jakiegoś kija przyniosę, żeby im wiatr czasami nie strzelił tymi drzwiami, bo to mogłaby być kontuzja. Gdzież? To chyba pentak jest, ten chyba najmniejszy został. Wyjada kurniki. Kijek zabezpieczający podperty. W miarę się trzyma. No chodź, pentaku, chodź. Chodź, pentaku, aż się trzęsiesz ze strachu. Raczej nie jest zimna, bo pogoda jest taka, no, na bluzę. To nie jest tak źle. W środku mają ciepło i właśnie poobserwuję, czy się chowają pod lampę, czy sobie będą tutaj latały.
Już cała trójeczka śmiga i to jak? Już się trochę rozkręciły przez te parę minut. No, teraz to macie gdzie śmigać, trochę więcej miejsca. Jak wy porośniecie na 1,80 m, to ja nie wiem, jak to będzie. One jeszcze nawet czasami w przęsło wlecą. Tak takie 1,80 m wleci w te przęsło. O, już teraz się wyrabiają, na zakrętach lepiej. Edziu się stresuje, ale Edziu, ty to zaraz dostaniesz obiad. A nawet to już, żebyś ich tu nie straszył. No, spokojnie będziemy się z nimi obchodzić, co? Dobra, chodź do końca. Chodź, Edziu, na obiad, bo zażywiołowo latasz przy tym płocie. A on nie jest taki super stabilny jak zabetonowany. Niech one troszkę podrosną, bo jeszcze przestawią łepetynę przez te przęsło i będzie klops. Obiad podany, towarzystwo wypuszczamy, bo to już najwyższa pora. Pochodźcie sobie trochę, tylko ja węża tu odstawię. O, udało się. Teraz lećcie, lećcie. A towarzystwo ma tutaj radochy, co niemiara z latania po dworzu. Bardzo chcą mnie zjeść. Proszę mnie nie jeść, jestem niejadalny. Chociaż kto wie, jak podrośniecie, to może i będę niestety. Lepiej na was uważać, łobuzy. One to się wcale mnie nie boją. No i bardzo dobrze. Ale tak póki co to łapią delikatnie. Nie wiem, czy chcą mnie zjeść, czy to takie zaczepki są towarzyskie, ale między sobą się tak nie zaczepiają. Przynajmniej nie zauważyłem za bardzo, żeby siebie dziubały, a przynajmniej się nie dziubią tak, żeby piszczały. Troszeczkę kapuśniaczek pada. Jak jeszcze ciut mocniej zacznie, to je schowam, żeby tutaj nie zmokły, ale radocha jest. Dobry i taki wybieg, niech się oswoją, niech się nauczą same wracać do budki, jak im zimno. Na tym mi zależy. Prawda, panie? <laughs> Nie dziób, nie dziób. Jeszcze wydziobiesz i co będzie? A ja sobie tutaj z nimi posiedzę na miękkiej słomie, popilnuję, czy gdzieś nie wychodzą, czy się nie rozbijają o te przęsła, czy nie marzną. Z tą pół godzinki, godzinkę tutaj pobędę, czy wszystko jest w porządku. A z wami się żegnam. Zapraszam na jutro na 7 rano. Na razie, cześć!